Big Smoke, wstawaj, jedziemy na wakacje. Do Finlandii na łono przygody.
Ej!
Nie ma żadnego ale, pakuj się i pakuj potrzebne rzeczy. Nie po to załatwiłam kampera, żeby stał w garażu. No o, czy to ważne? No nie załamuj mnie nawet. Na 2 dni ci szkoda jechać?
I can assure you this is a mistake.
No i to chcę słyszeć. Daria Link zajmie się pod moją nieobecnością. Załatwiłam mamonę. Pani Nishizuki ciężko to przechodzi. Papa wszystkim.
Powiedz mi po dobroci, Jajka się na mnie wkurzyła? Szczęśliwej i wesołej drogi wam życzę, wypocznijcie tam w Finlandii.
Dziękuję.
Czy kiedykolwiek się na mnie zdenerwowała?
Over the patio.
Big Smoke, pakuj się na pakę.
Jajka, będzie mi cię brakować.
Spokojnie, proszę pani, to tylko 2 dni. Minie szybko, niż pani się wydaje.
Ja wam dam jazdę.
Big Smoke, sprawdź, czy wzięliśmy walizkę z hajsem. Co się stało? A ta zła?
I got friends in high places.
I co?
Get out the way! This fool is blocking my path. Come on, homie, move! Move out the damn way!
Puknij się w czoło, Smoke, pozwól, że ci pokażę, dlaczego wzięłam marki, tylko musisz usiąść.
Excuse me.
Nie. No co za numer?
Niespodzianka! Nie bójcie się, bankiet bezpieczny. Szef ma służbę i obiecał podoficerowi, że jak jakiś tref będzie się do nas wybierał, to da znać. Co panowie rezerwiści piją?
A co mamy?
How about a Four Goddesses Online 2 super rare item?
No to może być żyto.
Cofnęliśmy się do 1995 roku, cel Finlandia. Za parę minut będziemy na miejscu. Big Smoke, w porządku? Tylko nie narzygaj na podłogę.
Już w porządku. Bo jak tak, to podaj mi mapę. Spójrz, jesteśmy tutaj, a ja chcę pojechać tutaj, ale najpierw chcę wstąpić do tego sklepu.
I got friends in high places.
Bo i gdzie się wpierdalasz tym małym pierdzikółkiem, wiochmenie zasrany w pytę walony. Mam cię z drogi zepchnąć, kurwa.
Hey!
Co?
Slow down, man.
Mógł mi nie fikać.
The car is on fire, player! We burning, fool!
Spoko, twoja rozczochrana, nic mu nie będzie, Finowie są twardzi, wiem z własnego doświadczenia.
I got friends in high places. I know your boss, officer.
Dobry pomysł.
Perkele! Perkele!
Wysiadamy, Big Smoke. Dzień dobry, sklepikarzu.
Morjesta tiskiin ja mitä se on?
Co?
Ei helvetti.
Do you speak English? Big Smoke, co on mówi? Panie sklepikarzu, my być po alkohol, mamy many many. Zaraz wracę. A Big Smoke, kupujemy tylko najważniejsze rzeczy, żadnych gazetek, anime i... O kurwa, już za późno. Chyba ci coś powiedziałam.
I got friends in high places.
Ech, bierz. No czycie. Ale nie taki drogi, bierz lokalny. Kilju? Weźmy trzy na spróbowanie. Big Smoke, weź dwie kraty, brykiet, grill, kiełbaski, masa kiełbasek, co to jest? Może to jakaś wódka. Bieremy. Mało trochę.
I know your boss, officer.
Jak mówię, że mało, to mało, ile płacić, panie sklepikarz?
Et kai nyt saatana
Big Smoke, zapłać panu.
I can assure you.
Bo masz mój portfel. Dziękować, pan sklepikarz, i do widzenia za jutro.
Saatana tulikka painu vittu.
Jak jakaś panika, to dajesz znać.
Jasne.
Niech czujki pilnują, czy jakiś Odyniec nie idzie. Jak go przepuszczą, będą mieli ze mną do czynienia.
Tak jest.
O, napijesz się?
Wolę po służbie.
Dobra. Jutro zrobimy pograbiny.
Mogę się odmeldować?
Poczekaj.
Teraz to z takim wyposażeniem możemy spędzać wakacje. Już się nie mogę doczekać, jak rozstawię kanapę przy grillku, popijając piwo wyciągnięte z kratki. Big Smoke, wyciągnij mapę, muszę wiedzieć, gdzie dalej jechać.
I got friends in high places. I know your boss, officer.
Obieram drogę offroadową.
Hey!
Kurwa mać.
How'd you not see me, man?
Pchasz się w gips, Wacław.
Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevinaan täällä?
Coś ty powiedział?
Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja Mitä tää tulee tän romunsa kanssa tänne riehumaan?
Zjeżdżaj z drogi.
Ei vittu, mene nyt vittuun jo.
Big Smoke. Ale zajebał w antenę. Żeby nie było kłopotów. Kurwa, wjedzie ci małym gratem w drogę i będzie ci pierdział coś, z czego w ogóle nie rozumiem. Nie minął dzień i znowu się wkurzam i mówiłam ci, żebyś nie żarł tych surowych kiełbasek.
How'd you not see me, man?
Masz tą mangę, to czemu jej nie czytasz?
I got friends in high places.
Jedźmy już. Co tak w kole trzaska? Sora, Smoke, ale musimy zjechać na pobocze, bo mi się to nie podoba. Ech, zastanawiam się, jak ten kamper wytrzymał. Dobra, Smoke, bra.
ちょっとあなたたち何言ってるのよ。
Нахуй, сука, блядь, нахуй! Блядь, нахуй, сука, блядь, нахуй, блядь, нахуй, сука, блядь!
Kurwa mać, gdzie jesteśmy? Tyle to ja wiem, pytałam, gdzie my jesteśmy. Dół to mało powiedziane, jesteśmy w katakumbach. A jeszcze lepiej, nie schowaliśmy piwa do lodówki. Musimy wrócić do kampera, zanim się zagrzeje.
I got friends in high places. I know your boss, officer.
Łatwo mówić, jak jesteśmy 12 metrów pod ziemią, choćby nawet wykorzystała twój bęben jako trampolinę, nie doskoczę nawet do połowy. Myślimy iść tędy. Ciekawe, bardzo ciekawe. Rozejrzyjmy się. Słyszałam o tunelach, ale nie spodziewałam się, że pod ziemią może być tak piękny ekosystem. Może cenili sobie naturę, wiesz, że Finlandia słynie z pięknych widoków.
You're throwing your career away. Get out the way.
Spójrz, brama. Poczekaj, zaraz coś wykombinuję. Zapraszam.
That is not funny.
No dawaj, nie bądź baba.
Perkele!
Co za chlew. Kto pozwolił wam na zrobienie imprezy?
Катюша, как всегда, такая миленькая.
Impreza imprezą, ale nie żeby zrobić z sali jakąś melinę. Zanotuj wszystkich uczestników i jutro czeka was karna musztra.
O, spójrz. Kamień Nokia. Kamień stworzony przez rdzennych mieszkańców Finlandii na przełomie II wieku, zrobiona z tak twardego kamienia, że mogę nim rozwalić mój czołg bez żadnego wysiłku. Ozdobiona chyba kamieniami szlachetnymi, pewnie z tego powodu jest taki twardy. Big Smoke, odkryliśmy Grala, to dowód na to, że Finowie tworzący Nokię 3310 wzorowali się na starożytnym dziele. Czytałam.
I know your boss, officer. I can assure you this is a mistake.
Nie no, co to taki piękny kamyk ma się dalej kurzyć w tym miejscu. Moje meble to dla niego all inclusive.
I got friends
Takie cacko tyle wieku stało, a Finowie nie mieli pojęcia, że coś takiego jest.
in high.
Kurwa twoja, jeszcze nazad mać, co chcesz?
Get out the way! This fool is blocking my path. Come on, homie, move! Move out the damn way! Fool, slow down, man. Hey, relax on the pedal, dude.
Masz rację, nie pomyślałam, trzeba coś tu włożyć. Mam tu butelkę z Kilju. Gdzie kurwa, nie dam ją tak od razu. Napełnił ją wodą. Dobra, teraz powoli i szybko. Mam cię. O kurwa, co jest? Uciekamy. Ja pierdolę. Kurwa mać. Udało się. Nie bój żaby, wyszliśmy bez szwanku z naszym skarbem. Pewnie gdzieś. Kurwa mać. Dobra, autobusiarz, wyjechać tam?
Vittu, vittu, vittu.
To dwa bilety.
Marjatta.
Dziękować, autobusiarz.
Kiełbasy, browary, wódeczka, strumyczek. Kanapa, ognicho, urlop i kulga. To jest to, co mi potrzeba. Człowiek musi odpocząć od codziennej rutyny nad brzegiem jeziorka na swój sposób. Big Smoke, jak tam ognicho, bo ja zaraz przyniosę kiełbachę. Się cackasz z tym grillem, ty powinieneś częściej wyjeżdżać na czasy, a nie siedzieć na dupie, oglądać anime albo bakać kij wie co.
I got friends in high places. I know your boss.
Służba, chłopie, co to za służba? Obowiązki ordynansa nie powinny ciążyć nad twoim życiem, ty musisz zbalansować twoje obowiązki z życiem. Nie zrozumiesz tego, jestem na poważnym stanowisku i mam pod sobą dużo podopiecznych, którzy potrzebują mojego wsparcia. Nie wracaj mi do tego, Smoke, to nie nasza wina.
I got friends in high places. I know your boss, officer. I can assure
Big Smoke. Nie denerwuj mnie. I ja ci mówię, Smoke, jak kadry będą się ociągać z tymi dotacjami, przysięgam, że tam pojadę i im pokażę. Szkoda, że nie wzięłam swojego sprzętu wędkarskiego, to bym sobie połowiła. Jutro podjedziemy do pana kasjera po szkło.
I got friends in
Po piwo i wódkę. Ta kiełbasa jest tak łykowata, że muszę piwem popijać. Weź sobie kolejne piwo, no sama mam pić. Opowiadałam ci, jak Katiusza nie zaciągnęła ręcznego w Wołdze i jej bryka wpierdoliła się w żabkę? Gdyby nie ja, pani Nishizuki i reszta pancernej jazdy nie zainternowali w tej sprawie, to Maho nadal by spłacała tego windykatora jebanego oszusta. Pij, pij, Smoke, bo to tylko druga krata, a czeka na nas kolejne dwie.
Sikera moteka baba, goa, Mariam Pajichok to Piadoa, Sikera moteka bomb, sick, sick, Mariam Pajichok step.
Co? W apteczce powinny być.
Over the patio.
Dobra, dawaj, Smoke, idziemy spać, bo jutro rano wstajemy. A czego się spodziewałeś? Jest 95. rok. Jak skończymy zwiedzać, to tak, ale rozbijemy się gdzieś indziej. Pasuje, tylko irytują mnie te ptaki foki zasrane.
Zamknij ryj!
Noż cholera, ile można tak ryczeć o tej godzinie, zwierzaki idą spać. Ciszej tam, kurwa mać.
No nie wytrzymię, no nie wytrzymię, człowiek w spokoju spać nie może, jak nie ptaki, to piły. Cholera, idę opierdolić tego, co się bawi piłą. I żebyś chuju więcej wracaj. Smoke, idziemy spać.
Hei, onks tää nyt se Peräjärvi?
Pierdolę, kurwa, ile jeszcze? Ile jeszcze tego gnoju trzeba przepychać? Hydraulika! Hydraulika ze sprężyną! Żeby w to gówno wbił i kurwa kręcił!
I got friends in I got friends in high places. I know your boss. Way. Get out the way! Hey, this fool is blocking my path. Come on, homie, move! Move! Move out the damn way!
Twoja stara zapierdala.
Big Smoke'owi się chyba strzyga przyśniła, co?
Move! Move out the damn way!
Potwory? Nic nie było, tylko ptaki ćwierkały, musiało ci się to przyśnić.
12 vuotta täytin. Isä poltti puisen veturin. Se saunapesän tuhkattiin. Ei ollut aikaa kyyneliin. Isä sanoi: kestä se kuin mies. Ja vaikkei juuret yllä pohjaan, ne kiinni jää tähän maaroutaiseen. Eikä kukaan